Z serdecznymi pozdrowieniami dla naszych braci i sióstr w wierze katolickiej witamy Cię, drogi widzu, na naszym kanale. Niech Twój dzień będzie wypełniony łaską, pokojem i obfitą obecnością Chrystusa w Twoim życiu. W trudnych czasach, w których żyjemy, potrzeba duchowego bezpieczeństwa i przewodnictwa jest pilniejsza niż kiedykolwiek. Ludzkość staje w obliczu prób, które wymagają nie tylko fizycznej odporności, ale także głębokiej siły wewnętrznej i duchowej. W tym kontekście słowa o Michela Rodrigueza jawią się jako światło, które inspiruje i prowadzi. Jego przesłanie ma prorocze znaczenie i służy jako prawdziwa mapa drogowa w obliczu przeciwności losu. Wzywa nas do uważnego przygotowania duchowego i pielęgnowania bardziej intymnej i szczerej relacji z Bogiem. To wezwanie nie ma na celu wzbudzenia strachu, ale raczej zachęcenie nas do działania, działania wiary, modlitwy i duchowego pogłębienia. Sercem przesłania księdza Michela jest przekonanie, że jest to czas Bożego oczyszczenia i sprawiedliwości i że tylko silna i żywa wiara pozwoli nam przejść przez ten czas z nadzieją. Dla księdza Michela wiara wykracza daleko poza teoretyczne lub bierne przekonanie. Postrzega ją jako sposób życia, w którym każdy chrześcijanin jest wezwany do odzwierciedlania miłości i prawdy Jezusa Chrystusa w każdej myśli, słowie i działaniu. Jego przesłanie jest potężnym zaproszeniem do przyjęcia modlitwy jako źródła siły i przemiany, stawiając Boga w centrum wszystkiego, gdy autentycznie żyjemy Ewangelią. Ksiądz Michel przypomina nam, że prawdziwe duchowe przygotowanie wymaga znacznie więcej niż sporadycznych modlitw lub okazjonalnych chwil pobożności. Wzywa nas do przekształcenia każdego aspektu codziennego życia w żywe świadectwo wiary. Według niego Boża sprawiedliwość jest nieunikniona w obliczu szerzącego się grzechu i rosnącej obojętności na duchowość, która charakteryzuje dzisiejszy świat. Ostrzega, że sprawiedliwość ta może przejawiać się w takich wydarzeniach jak klęski żywiołowe, kryzysy gospodarcze, a nawet globalne konflikty. O Michel zachęca nas jednak, byśmy nie postrzegali tych trudności jako aktów okrucieństwa, ale raczej jako przejawy Bożego miłosierdzia. Wyzwania te, jak wyjaśnia, są okazją daną przez Boga, aby ludzkość szukała skruchy i powróciła do głębszej relacji ze Stwórcą. Z tej perspektywy chwile próby stają się chwilami łaski, popychając wiernych do przygotowania swoich serc i dusz na to, co ma nadejść. Przygotowanie zarówno duchowe, jak i fizyczne jest głównym filarem przesłania księdza Michela.
Podkreśla on potrzebę znalezienia duchowego schronienia w świętych sercach Jezusa i Maryi, gdzie wierni mogą szukać pocieszenia i bezpieczeństwa. Codzienna modlitwa, nieustanne uwielbienie i szczera adoracja są niezbędnymi praktykami do osiągnięcia tej duchowej więzi. Wierzy, że te działania są prawdziwymi kluczami do zachowania wewnętrznego pokoju i duchowej siły w obliczu życiowych trudności. Oprócz duchowych schronień, ojciec Michel wspomina również o istnieniu fizycznych sanktuariów wyznaczonych przez Bożą Opatrzność. Miejsca te, porównywane do Arki Noego, mają służyć jako bezpieczne schronienie dla tych, którzy trwają mocno w swojej wierze. Dla niego wiara jest głównym warunkiem osiągnięcia zbawienia i ochrony w czasach ucisku. Jednak ksiądz Michel odnosi się również do współczesnych obaw, wpływu nowoczesnej technologii na życie duchowe. Ostrzega przed niebezpieczeństwami związanymi z nadmiernym poleganiem na urządzeniach technologicznych, takich jak smartfony i komputery, które często odwracają uwagę wiernych od ich życia modlitewnego i wartości chrześcijańskich. Ciągłe bombardowanie informacjami i rozrywką, zwłaszcza wśród młodszych pokoleń, osłabia więź z duchowością i ogranicza chwile poświęcone pobożności i refleksji. Aby zwalczyć te czynniki rozpraszające uwagę, ksiądz Michel sugeruje zrównoważone podejście do korzystania z technologii. Zachęca wiernych do regularnego odłączania się od tych urządzeń i wykorzystywania tego czasu na modlitwę, adorację i pogłębianie relacji z Bogiem. Praktykując świadome korzystanie z technologii, chrześcijanie mogą chronić swoje życie duchowe i zachować wiarę jako główny priorytet w swoim życiu. Jednym z najbardziej wpływowych przesłań księdza Michela jest jego proroctwo o oświeceniu sumień, momencie opisywanym jako duchowy kamień milowy dla całej ludzkości. Podczas tego wydarzenia każda osoba dozna głębokiego objawienia, gdy zobaczy swoją duszę tak, jak widzi ją Bóg. Ten moment duchowej jasności ujawni słabości i grzechy, generując boskie wezwanie do pokuty. Chociaż stanowi to wyzwanie, Michel przedstawia to oświecenie jako okazję do oczyszczenia. Porównuje ten proces do rafinacji złota w ogniu, które staje się czystsze i silniejsze. Dla tych, którzy czują się uciskani ciężarem swoich błędów, Michel oferuje przesłanie nadziei i bezpieczeństwa, przypominając im, że Jezus Chrystus jest zawsze gotowy przebaczyć tym, którzy zwracają się do Niego ze szczerą skruchą. Michel podkreśla również znaczenie wspólnoty w duchowym przygotowaniu. Wierzy, że wzajemne wsparcie między wiernymi jest niezbędne, aby stawić czoła próbom, wzmocnić wspólną wiarę i pomóc każdemu z osobna pozostać niezłomnym w swojej duchowej podróży. Kukes.
Michel zachęca wiernych do przekształcenia swoich domów w prawdziwe duchowe schronienia. Wierzy, że te święte przestrzenie, poświęcone modlitwie i uwielbieniu, mogą stać się miejscami, w których rodziny i małe grupy spotykają się, aby wzmocnić swoją wiarę i wspierać się nawzajem. Te środowiska naznaczone pobożnością promują budowanie solidnej i odpornej zbiorowej wiary. Dla niego te małe społeczności są niezbędne, aby stawić czoła obecnym i przyszłym wyzwaniom. Czerpiąc inspirację z pierwszych naśladowców Chrystusa, którzy znajdowali duchowe pokrzepienie we wzajemnym wsparciu, ksiądz Michel broni znaczenia kultywowania poczucia jedności i wspólnej pobożności. Podkreśla, że podobnie jak na początku Kościoła, tak i dziś chrześcijanie mogą znaleźć w sobie nawzajem siłę i odwagę. Ponadto ksiądz Michel podkreśla potrzebę regularnego odłączania się wiernych od nadmiernego korzystania z technologii. Zachęca, aby ten czas zainwestować w modlitwę, uwielbienie i pogłębianie relacji z Bogiem. Praktykując świadome korzystanie z technologii, chrześcijanie mogą chronić swoje życie duchowe, zapewniając, że ich wiara pozostanie w centrum ich życia. Jedno z najbardziej uderzających przesłań jego proroctw dotyczy oświecenia sumień. Opisuje to wydarzenie jako duchowy punkt zwrotny dla całej ludzkości, moment objawienia i jasności, kiedy każda osoba będzie miała okazję zobaczyć swoją duszę tak, jak widzi ją Bóg. To wezwanie do pokuty, według księdza Michela, jest boską okazją do oczyszczenia i odnowy, zapraszając wiernych do głębokiej wewnętrznej przemiany. Każda osoba w pewnym momencie doświadczy transformującego duchowego objawienia, w którym jej dusza zostanie objawiona tak, jak widzi ją Bóg. Ten moment duchowej jasności ujawni słabości i grzechy, prowadząc do głębokiego Bożego wezwania do pokuty. Pomimo tego, że dla wielu jest to trudne doświadczenie, ksiądz Michel przedstawia je jako okazję do odnowy i oczyszczenia. Porównuje ten proces do rafinacji złota w ogniu, które po przejściu przez próby staje się czystsze i silniejsze. Dla tych, którzy dźwigają ciężar własnych błędów, ksiądz Michel oferuje przesłanie otuchy i nadziei, przypominając im, że Jezus Chrystus zawsze jest gotów przyjąć i przebaczyć tym, którzy zbliżają się do Niego z prawdziwie skruszonym sercem. Michel podkreśla również znaczenie wspólnoty w duchowym przygotowaniu. Czerpiąc inspirację z pierwszych wspólnot chrześcijańskich, zachęca wiernych do przekształcenia swoich domów w duchowe schronienia. W tych świętych przestrzeniach rodziny i małe grupy mogą spotykać się na modlitwie, uwielbieniu i wzajemnym wsparciu, wzmacniając swoją wspólną wiarę. Wierzy, że te małe wspólnoty są niezbędne, aby stawić czoła wyzwaniom teraźniejszości i przyszłości, promując jedność i wspólną pobożność, tak jak pierwsi naśladowcy Chrystusa, którzy szukali duchowego wsparcia we wzajemnym wsparciu.
Wskazuje również na niepokojące znaki, które wskazują na duchowe oddalenie się ludzkości od Boga. Obejmują one rosnącą częstotliwość i intensywność klęsk żywiołowych, takich jak trzęsienia ziemi, tsunami i pożary lasów, a także niestabilność gospodarczą i konflikty międzynarodowe. O. Michel interpretuje te wydarzenia jako boskie wezwania do nawrócenia, pilny apel do ludzkości o powrót do Boga. Podkreśla również znaki niebieskie, takie jak zaćmienia i ustawienia planet, jako symboliczne przypomnienia rzeczywistości duchowych, które wykraczają poza świat fizyczny. Zjawiska te, jak mówi, zachęcają wierzących do wzmocnienia ich pobożności, zachowania czujności w wierze i pełnego zaufania w Bożą ochronę w czasach próby. I Saint Michel uważa, że znaki te nie powinny wywoływać strachu, ale raczej inspirować wiernych do pogłębiania relacji z Bogiem, szukania w Nim siły i wskazówek. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Zostaw polubienie i subskrybuj kanał Dzisiejsze Prorocze Słowo na YouTube. Włącz powiadomienia, klikając na dzwonek, aby otrzymywać inne posty.